Witajcie kochani. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na komentarz, yy, który jest pod filmem Przygotowanie oleju z żywokostu, część druga. Film znajdziesz klikając ikonkę nad moją głową. Przechodzę do komentarza. Pytanie. Proszę o stosowne informacje, czy z wcześniej zalanego już żywokostu alkoholem można zrobić maść lub coś innego. Osobiście zalewam tylko alkoholem i smaruję bolące miejsca. Ja również przygotowuję żywokost, korzeń żywokostu, zalewam alkoholem i wtedy uzyskujemy taką, taką dość gęstą, gęstą konsystencję, dlatego że w żywokoście jest dużo śluzów, ale ja wykorzystuję to do robienia okładów. Używam waty, przenoszę na watę i w ten sposób robię, robię okład. Najczęściej robię to wieczorem, na noc i całą noc ten okład jest wilgotny i żywokost działa. Ale ja osobiście większość rzeczy z żywokostu robię, robię oleje po prostu żywokostowe. Ostatnio znalazłam bardzo fajny olej. Uważam, że jest dobrym olejem. I tu mam przygotowany naczynie, mam suchy korzeń żywokostu, jest on wytrawiany, później będzie przefiltrowany. Tu jest korzeń, olej żywokostowy już przefiltrowany. To już nadaje się do smarowania obolałych miejsc, ale z tego można zrobić krem żywokostowy. Proszę połączyć z woskiem pszczelim, zagęścić w ten sposób, a przy tym z tego tytułu, że olej jest robiony na oleju słonecznikowym, który zawiera witaminę E, jest to witamina młodości, więc to też jest, ta witamina E jest w kremie. Jest tam lecytyna, jest beta-karoten. Olej żywokostowy możemy również wzbogacić mączką żywokostową. Jest To korzeń żywokostu naprawdę bardzo, bardzo drobno zmielony. Wtedy przesypujemy i tym możemy też smarować obolałe miejsca. Ale olej żywokostowy możemy wykorzystać również łącząc go z innymi olejami. Jest to olej z dziurawca, z kwiatów dziurawca, jest olej czerwony. Możemy łączyć z olejem z pokrzywy, więc możliwości jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Dziękuję moi mili za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Jeżeli filmik się podobał, bardzo proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Pozdrawiam.